Jezus wypowiada dzisiaj bardzo ważne słowa: Ja jestem z wami, aż do skończenia świata. Kluczem do rozumienia dzisiejszej Ewangelii jest słowo obecność. Bóg z jakąś dużą natarczywością, i widzimy to na kartach Pisma Świętego, mówi o swojej obecności, najpierw wśród ludu Bożego, później wśród swoich uczniów. Bóg, mówiąc o swoim imieniu, mówi: Ja jestem. Dzisiaj słyszymy Jezusa, który mówi: Ja jestem z wami. Bogu bardzo zależy od na tym, byśmy byli świadomi tej obecności. Dzisiejszy dzień, dzień pański, niech będzie takim dniem dostrzegania tej obecności, ucieszenia się tą obecnością, a wierzę, że ta obecność będzie również nas przemieniać.